Gotowy?
Nie.
No okej.
Zakładam maskę przed koronawirusem.
Ale to jest, zenciak, jest w zasadzie kolejny film na moim kanale i słuchajcie, ze mną jest Żydko. <laughs> Co?
O kur... Koronawirus atakuje, przepraszam. Yy, siemanko, ja jestem Żytek, witam serdecznie wszystkich.
O nie! Ej, co ty zrobiłeś?
Kurde, zapomniałem. Miałem mikrofonu nie przycisnąć.
O stary, ja się wystraszyłem.
<laughs> Miałem mikrofona, dobra, nieważne.
O.
Potężny koronawirus.
Dobra, weź ty już skończ, skończ to, bo już nie mogę. Powiedz, łapki w górę czy coś.
Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję oraz komentarz.
I napiszcie w komentarzu swój nick właśnie, to wtedy wygracie Swagera może. Wbijajcie na zethc kropka pl i subskrybujcie kanał, macie teraz na ekranie, nie? Tak, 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 dobra, gitara, eluwa.
Tak, tak, prawda.
Łapki w górę, trzysta łapek w górę, nagrywam kolejny <laughs> film z tym tutaj typem, elo.
Elo. Koniec odcinka.
Tepamy się dzisiaj do gildii i będziemy dawać kolanowirus, kolanowirus wszystkim, tak czy nie?
Dobra, tak.
E, dobra, to do jakiej gildii się typamy? <laughs> Dalej, podawaj nick.
Nie wiem, do topki może zaczniemy od topki.
Topki? Ale to musi być ktoś online, czekaj. Ja napiszę, do jakiej gildii możemy T P. Dobra, yy, teraz się dowiemy, teraz się dowiemy. Yy, dobra, gildia F B I, dawaj, tepaj się do mnie, tepaj się do mnie, stary. Dawaj szybko, szybko, cały czas musisz się do mnie tepać. Do góry, lecimy do góry.
No dobra, tepam, tepam, dobra, binda sobie ustawiłem. Ale nie mam takiego zegarka fajnego.
Yy, jeżeli w ogóle...
User joined your channel.
No to tu stary, T P, T P, T P A, T P A.
A, T P, halo, nagrywamy odcinek, proszę wyjść.
<laughs> T P...
User left your channel.
Wanisza?
Dalej, weź go, weź go. Bijemy go koro-, kolanowirus.
Dobra.
Kolanowirus. <laughs> Dobra, nie wiem.
Lecimy tutaj!
Jeżeli chcecie więcej w ogóle odcinków z tym oto panem, to musicie wbić też do niego do kanału i zostawić mu suba.
Nie ma czasu!
Yy, bo, ponieważ jest super kumplem i w ogóle jest fajnie. Yy, I generalnie tak, rozdajemy case'y. Rozdajemy case'y? Żydko, dawaj, chodź, chodź.
E, tak.
A ja mam, ja, masz Vanisha? Ej, dawaj Vanisha, dobra, czekaj.
Dobra.
Rozdajemy tutaj premium case'y. O kurde, dobra, nie wyszło. Yy, macie tutaj premium case'y. Mm, I lecimy do następnych typów, ale musisz mieć Vanisha, stary. Vanisha włączaj.
Mam chyba.
Włączaj Vanisha. Yy, I tepniemy się do jakiegoś randoma, jakiegoś randoma. Czekaj, bo on jest na spawnie. Yy, kurde, wszyscy są na spawnie, stary, to twoja wina. Wszystkich tu przyciągasz na spawn, hopie.
No, tak.
Dobra, chodź, tepaj się do mnie, tepaj się do mnie. Tylko sobie to oświetlę, bo nie mam twojego teksturpaka, nie mam gammy.
Właśnie, właśnie, racja, racja.
<laughs> Dobra, słuchaj. Yy, ty, ty od dzisiaj trolujesz, yy, to stroluj go.
Dobra.
Czekaj, bo nie widzę go.
Czemu on mnie widzi?
On cię nie widzi przecież.
<laughs> A.
On udaje, nie wiem. Albo ma cheaty, ej. Ej, czy on ma cheaty? Dobra, nie wiem. Wezmę go, walnę z kolanowi.
E!
Ej, zniknął!
Zlogał!
Zniknął! Uciekł. Ej, dobra. To... Wystraszył się chyba. Kolano... Kolanowirus go zabił.
Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs> Dobra, tepaj się. Ej, czemu oni nas widzą? Ej, oni nas widzą chyba wszyscy.
Właśnie...
No patrz to.
To jest helper, to jest helper.
Ej, a, to jest helper, dobra, nieważne. <laughs> Dobra, Żydko, tepaj się szybko do mnie.
Jestem, jestem, jestem.
Co to jest za płaski... Ej, to jest wysytowane, czy co to jest? What the fuck, jak on zrobili ten... Yy, płaski teren.
Ale ładnie.
Ej, dobra, bo on tu zamek buduje.
Dobra, dobra, to najpierw...
Yy, mam pomysł.
Y...
Mam pomysł, stary. Mam bardzo dobry pomysł.
Setuj mu to, setuj mu to.
Nie, nie, zrobię lepiej. Zrobię taką dobrą rzecz, że jak to zobaczysz, chłopie, yy, to padniesz. Uwierzy, nie uwierzysz, stary, patrz. Rozwalamy to? Dawaj to rozwalmy. Ej.
Trochę się cykam.
Ej, dawaj no, chodź, rozwalimy to.
Czekaj, czekaj.
Ej, masz psychę to rozwalić, czy nie? Jak to rozwalisz, to dostaniesz y, sto złotych. Ale gra gracze cię znienawidzą!
Co? Ile? Dobra.
Gracze cię... <laughs> Ej, no żydko! Chciałeś zniszczyć ten.
A.
Chciałeś zniszczyć yy, wszystkim...
A, sp- sprankowałeś mnie, bo tutaj T N T.
Tak, to była podpucha, stary.
A, sprawdzałeś moją...
To była podpucha.
Pa, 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 pa.
Aż sobie miniaturkę zrobiłem, patrz. Dobra, ej, dobra, weź mu, weź go zabij, kurde. Nie wiem, weź. Weź mu coś zrób, kurde, bo ja nie wiem już, co mamy zrobić na tym odcinku, chłopie.
Czekaj, czekaj, ja mam plan. Mam, patrz, mam plan, patrz. On nie wie, o co chodzi, postawię mu drzwi.
Jaki? Ta i co? I postawisz mu drzwi i co?
Patrz teraz.
Co to?
No, <laughs> i się będzie nimi bawił. Postawię mu drugie drzwi.
Nie wiem, to jest...
Będzie się bawił dwoma.
<laughs> To jest najgłupsze trollowanie w moim życiu.
Postawię trzema drzwi. Trzy drzwi, trzema drzwi. Pa, będzie się trzema bawił.
Ej, a może czwarte? <laughs> Może czwarte.
Czwarte już, nie, da, nie ma psychy już to otworzyć.
Nie ma psychy, dobra, ej, on się wyloguje chyba zaraz.
A.
On się wyloguje.
Jeszcze.
On się wyloguje, stary. Czekaj.
Design mu robię.
Design z drzwi. No dobra, no to ja tutaj użyję tutaj tego. Y, trucizny, żeby tutaj go zarazić. Y, I lecimy do następnej osoby. Y, T P, T P szybko, T P szybko. Jest, jestem obok typa Marcina zero dziewięć sześć, rozumiesz?
Jestem, jestem. Poczekaj, postawię mu drzwi, bo to będzie śmieszne.
To jest, to jest niesamowite.
Patrz, on będzie w szoku.
No kurde, ale co to jest za trollowanie drzwiami, stary?
No ale poczekaj, bo ja mam plan.
Co ty...
A, on...
Ale jaki, jaki ty masz plan, żeby trollować drzwiami, chopie? Ty jest...
To jest dobry plan.
Ty ma, nie masz... Ty jesteś walnięty.
Po prostu domek.
I co będziesz za nim... On cię nawet nie widzi, chopie.
Tak. Zaraz się zdenerwuję.
Przecież ty biegasz za nim i stawiasz drzwi za nim, chopie.
Koronawirus go zaatakuje.
Czekaj, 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 sobie tutaj muszę oświetlić teren, chopie.
Pa, o, o, skapnął się.
Czekaj, kurczę.
Pa, i bawi się dalej tymi drzwiami. No po prostu ludzie lubią te drzwi.
Kurczaki, chopie. No i co? No, no i co? No i lubią drzwi, tak?
No się bawi, dla mnie to jest śmieszne.
Czyli od dzisiaj trolujemy drzwiami wszystkich.
No patrz, nadal patrz. On ma to w dupie, on nie lubi nas.
No i co? I, i co? I, i, i co? I tak będzie, będziesz tak robił cały czas? Będziesz dawał drzwi, czyli jeżeli ty trolujesz, to znaczy, że muszą się pojawiać drzwi, tak?
E, tak, i po prostu jeżeli...
Okej, dobra, to znak rozpoznawczy, yy, nie wiem, weź, nie wiem, może lawę mu wylejmy, no nie wiem, cokolwiek, stary, a, a ty to, nie wiem, no, nie wiem, nie, nie wiem, no, no, a mnie bawi lawa, jak zabijam, mnie, mnie, mnie cieszy krzywda, mnie cieszy ich krzywda.
Nie, nie wiem, mnie drzwi bawią. Ha. To po prostu ja postawię mu drzwi.
<laughs>
Postawię mu drzwi, a ty wylej na niego lawy. Sprankujemy go razem po prostu, patrz.
No ale ja już go zabiję, no dobra, w sumie to jest, to nie jest głupi pomysł. Ej, ale wiesz, że on zginie? Wiesz o tym, że on zginie?
A, no to już jego problem, nas tutaj nie było.
Yy, dobra, to jak coś to nie my. Eee, zginął. Nie no, jeszcze nie zginął.
No, czasami tak bywa.
Ej, on, czemu on, co on robi? Czemu on się nie pali? A nie pali się. Eee, dobra, nie no, zostawmy go. Nie bądźmy z- złymi ludźmi.
Dobra, dobra, dobra.
Ja mu dam jeszcze case nawet, wiesz? Taki będę.
Dobrze zrobisz.
Mówisz, że dobrym człowiekiem będę?
Tak.
Dobra, masz mordo, masz tutaj case'y. Dałem mu dziesięć case'ów i lecimy, stary, do ostatniej osoby. Do ostatniej osoby.
Okej.
Ostatnia osoba, ale to musi być coś mocnego, stary. To musi być coś mocnego.
Dobra, to coś muszę wymyślić, tylko jeszcze nie wiem co.
Ale coś takiego serio grubego, rozumiesz? Żeby wszyscy zostawili łapkę w górę i żeby było, żeby wbili na z h c kropka p l, nie? Najlepszy serwer Minecraft w ogóle.
No to oczywiście.
Wiedzia-, wiedziałeś o tym?
Eee, wiedziałem, ale nie chwaliłem się jeszcze.
Że z...
Ale teraz się pochwalę.
Nie, nie chwaliłeś się, że jesteś adminem na z h c kropka p l, na najlepszym serwerze Minecraft? O kurde, tepaj się.
No to już każdy wie.
Chopie, patrz jaka gildia. O chopie, patrz jaka gildia. Ej, stary.
Patrzę.
O kurde, tutaj będzie grubo. Tu będzie gru-, gruba, gruba gildia będzie, powiem ci tak.
Ale jest tu ktoś?
Ej, dobra, to możesz tu coś zrobić. Ty coś zrobisz, ja ci daję wolną rękę yy, i to jest ostatnia rzecz, którą możesz zrobić na tym odcinku.
Mhm.
Więc zaskocz nas, zaskocz nas, Żydko. Bo jeżeli nas nie zaskoczysz, to koniec naszej przyjaźni.
Ej, ładny ten zamek!
No dalej, no stary, musisz, masz dziesięć sekund, żeby coś zrobić.
Ładnie budują. A, e, ale ja, ja nie wiem, co mogę zrobić.
dziesięć sekund, dziesięć.
Nie, proszę tak nie robić.
I kończę odcinek. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, zostaw łapkę w górę, jeden.
Zepsuję mu klocka. Nie! E, co ja mogę?